Yy, czekaj chwilę. Poczekaj, ja muszę tylko włożyć sobie słuchawki, bo mikrofon, ja będę teraz mówić przez słuchawki, bo wtedy tylko wtedy mnie słychać, chyba. Dobra.
Dobra, ale słychać nas?
Yy, chyba słychać, słychać. Tak, słychać, bo zawsze tak było. Dobra, siema widzowie, ja się nazywam Gubi Play i dzisiaj gramy w Rivalsy. Drugi odcineczek z moim kolegą. Kurde, czekajcie, bo, ma, bo nie mogę się ruszać. Dobra, z moim kolegą, czyli tym wyloguj się, jeden, yy, czyli moim kolegą z szkoły, no. Z nim dzisiaj będę grać w Rivals. Jakby, nie pytajcie, czemu mam taką pasę, ale wcześniej miałem prawie pa, pasę, se, y, znaczy level setny, tylko że mi wywaliło oczywiście. Dobra, my lecimy. Ja jestem w jego party. Party bori buri du. Dobra, a Grzesiu pamiętaj tak piętnaście minut, bo ja mam, bo mi pokazuje, że mogę przesłać tylko filmiki max piętnaście minut. Więc nie mogę, nie może być więcej, dlatego tak fajnie, parę gierek. No i to co, lecimy z tym koksem, tylko niech nam będzie, tylko niech yy, się zacznie. Jakby co, to Grzesiu potem będziesz mógł sobie zobaczyć, to trwa piętnaście minut, to sobie będziesz mógł oglądnąć. Czy ty, czy ty dałeś Chicken Game'a? Nie. Czy dałeś? Dałeś Chicken Game'a, Grzesiu? Dobra, widzowie, dzisiaj postaram się mówić trochę głośniej. Hmm. Dzisiaj widzowie, ej, Grzesiu, postara-, widzowie też, postaram się mówić trochę głośniej, bo da, ja daję na losowy. No bo, no bo w, na tamtym odcinku wyszło tragicznie, bo strasznie cicho mówiłem i, i źle się, i źle pewnie słyszało mnie. Poza tym nie wiem jakim cudem, ale z poprzedniego wideo, które się nie przesłało, był głos w tym pierwszym, ale potem już było dobrze. Na razie kanał idzie źle, znaczy dopiero się zaczął, dlatego nie jakoś super źle. Już mam dwóch subskrybentów. O kurde. Na razie mam dwóch subskrybentów.
Czyli mniej kogoś jeszcze.
Czyli Lenę. Hedzik? Dobra. O, Grzesiu, pomocy! Dobra, ja zdedłem. Ej, Grzesiu, czemu ty nic nie gadasz? Grzesiu, jakby co to hedy się robi plecami. Kto używa R P G na to? Nie wiem, ja będę używać. Nie no, na serio będę używać na to mapkę R P G, bo, bo ja mega lubię R P G. Tylko jeszcze mnie nie stać. Ale jak mówiłem, ja miałem tamto konto dobre, tylko że mi wywaliło konto i to jest nowe i na nim zacząłem nagrywać pierwsze swoje odcinki.
Dobra, Grzesiu, dawaj, dajesz go.
Dobra, wygrałem. dwieście H P.
Mało miał. Ej, dobra, Sigma. Dobra, lecimy, no co? Komunia. Dobra, widzowie, ja będę mówić tak głośniej trochę i lecimy z tym koksem. O kurde, ała. Lecimy tu, a jakby co wi widzowie, i to też do Grzesia będzie. To będzie też do Grzesia. Ogólnie Grzesiu będzie musiał poczekać paręnaście minut, aż to się opublikuje.
Wszystko ty byłeś w domu. Bo nie ojczysz.
Dobra, zginąłem, nie wiem czemu, ale bratek jest nubem, bo kataną mnie rozwalił. Nie wiem czemu, ale jakiś bambik. Head, no czemu nie head? Dobrze. Ej, trochę bez sensu, bo był head, jakby ja widziałem. Ale dobra. Grzesiu, dawaj, co? A nie wiem, jak się na telefonie. Ja nie wiem, jak ci pomóc. Dawaj, Grzesiu. Sorry widzowie za to, ale Grzesiu, ale znaczy nie Grzesiu, tylko moja siostra mi każe i mi cały czas przeszkadza w tym odcinku.
Przestań, co mi przeszkadzasz?
No właśnie dlatego.
Tymuś, czy mleko kaszy zjedzone?
Co? Tak.
Dobrze, a tabletki przyniosłeś, żeby wypić teraz?
Y, o nie, zapomniałem przynieść, to zaraz, to przyniosę za chwilę, dobra?
On nie ma dlaczego.
Trzeba teraz zjeść szybko tabletki.
Babcia, on nie jadł mleko kaszy.
Ja jadłem.
Nie, nie jadłem.
Tak, jadłem.
Nie.
Dobra, nieważne. A jak Grzesiu, a możesz też się starać mówić trochę głośniej, bo jakby, żeby cię też słyszeli, wiesz? No i, ej, ten Bambik cały czas używa katany, jaki bezsens. On nie wie, że jest na YouTubie czy co?
Nie wiem, jakby miał się spodziewać.
Ja go rozwalam. Jest, dobra, rozwalony ten kataną. Ten z kataną. Idę ci tu pomóc.
No chyba tego.
No co ten typ podwala? Dobra, leży. Torebką leży. Czy ty zginąłeś? A zginąłeś, co jest?
To myślałem też.
La shock to the shoe, smile still I'm feel I'm nothing to lose. Tu tu tuk sahur, matki sul, komene start of my place. Fluri flura, fluri flur. Leży.
Ja jednego wywaliłem poza mapę.
Jest umyłka do końca.
A.
Ja, ja, a, dobra, myślałam, że...
To nie miałem.
Aha. Ja widzę jednego. Widziałem przez chwilę, tak, jest tam. Ła, a, bratek używa metody torebki, jaki słabiak. Tak? Podo- spodobała ci się torebka? Wybuchy chyba ci się spodobały. Nie trafię. O kurde, z drugiej strony idzie. Dobra, hedzik. Dobra, jak myślisz, że się wygramy, to już siedem minut ta rundka trwa, mega długo. Trochę długo trwa no, ta gierka, ale dobra. Lecimy. Tu. Bumberka. Gdzie jest? Gdzie są te bumberki, Grzesiu? Widzisz te bumberki? Widzisz je. Ja je widzę. Dzięki, Grzesiu. Jakby widzowie, możecie go nie słyszeć, bo Grzesiu bardzo cicho mówi. Wyloguj się, mega cicho mówi. No nie! Zginąłeś? Zginąłeś, najgorzej, ja też zginę. Ja też ginę, no właśnie. Może bym to wygrał, ale oni mają R P G, a wiesz, ja nie mam. Ej, Grzesiu, dawaj kampimy tu, chyba że nie chcesz. Dawaj na tą skałę. Double jump? Ja nie mam double jumpa. Znaczy, na niczym nie mam. Musiałbym...
O, dzień dobry.
Co ten typ robi? Się tylko to pytam. Nie, za daleko wyleciałem, dobra. Zginąłeś?
On ma, on ma siedemdziesiąt pięć chyba.
Skąd wiesz? O, nie, trzynaście i zginął. A jak zginął ten pierwszy?
No ja wiem. Po prostu spadł.
A, no to spadł, no to Sigma. Ej, bo osiem minut, trzy, a osiem minut trwa, a osiem dodać osiem to jest szesnaście, no to, to jeszcze jednej gierki chyba nie zdążymy. No dobra, spróbujemy. Jak nie zdążymy, to po prostu w rundzie będę musiał zakończyć tą. Ale raczej się nie, ale raczej nie. Czemu? Grzesiu?
No.
Bo do, do dzwoni minionek. Do mnie i do Grzesia. Do ciebie znaczy. Dobra. Em, nie anulowany najgorzej.
Dojrzałe awokado, soczyste mango, witaminy.
Idealnie kremowy jogurt.
Dobra.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające włosy?
Ej, Grzesiu. Ej.
Co?
Na co chcesz iść? Na jaką mapkę?
Tymek, po lekarstwa do domu.
Co? Co?
Lekarstwo do domu.
Już pójdę, właśnie, właśnie tu kończymy jedną rundę. Znaczy zaraz pójdę, dobra? Mm.
Przynieś Poli jej telefon.
Ale on, jest tu jej telefon. Ale jest tu jej telefon.
Gdzie?
Nie. No nie. No co jest? Ej, bo obydwoje nawalają z nożyka, więc uważaj. Dawaj, dobrze. O nie. Za zaczęło się. Ten, ten, ten goły jest wkurzający. Właśnie to jest ten goły. Grzesiu, a skąd ty masz robuxy? Skąd masz, Grzesiu, robuxy?
Nie mam Robuxów.
Ale miałeś, bo ta, ten medkit, który masz i ten skin jest za dwieście robuxów. A, okej. O kurde. Nie no, idź! Ty zły typie. Nie dedam. Tak, head, jeszcze jeden head. Jest! Walę heada. Grzesiu, żyjesz? Nie, dedasz. Zdedłeś. No jak? Przecież... Co? Kurde, mamy przypał. Ale jednego przynajmniej walłem trzy razy chyba z torebki i zginął. Nie. Pyk! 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 Nie, ja dedam. Po co istnieje ten głupi molotow? Grzesiu, już ci pomagam. Plecy. No kurde. Ten drugi maloła, ten, ten goły, ten kwadrat goły. Dobrze. Wygraliśmy.
La policja, no, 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 no. No ej, czekaj, bo cały czas do mnie ten minionek dzwoni. O kurde. Ej, Grzesiu, bo mi cały czas do mnie minionek dzwoni, a do ciebie też dzwoni minionek?
Nie, ale... A mnie dzwoni ten pomarańczowy.
A, a to jak jestem pomarańczowy? Co to jestem pomarańczowy? Dobrze. A, w ogóle Franek powiedział na półpoloniach, że ma się nazywać Minionek, dlatego ja go nazwę Minionek. Franek mówił, że jest minionkiem. O nie! Idź, idź! Sio. Jeden żyje? Aha, on mi walnął plecy właśnie. Jaki bezsens. Dobra, mam nadzieję, że mnie widzowie słyszą, bo... Bo, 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 bo. No, bo no. Ja muszę mówić głośniej, bo może piosenka albo różne rzeczy zag- zagłuszać. O kurde. Nie no, idź. Idź, grubasie. Idź ty, basie. Nie. Idź, basie. Bas. Gdzie jest ten bas? Masz te basy? Jest! Jeden bas rozwalony. Wszyscy? Nie, jeszcze jeden. Grzesiu, czemu ty stoisz w miejscu? O, idzie tu! O kurde. Obydwu nawalną chyba. Nie no, Franek zaprosił nas na imprezę, do imprezy, do tego, do Rivalsów. Nie. Nie, nie, nie poddamy się, się, się. Nie będziemy grać z minionkiem. Nie, nie. Ma takie nosem. O nie, ja się palę, zapomniałem o tym, że jest takie coś jak molotow. Ała, no i dedłem. Sigma boy, pali się. No i dupa. Nie, <laughs> nie, <laughs> przegramy to. No dobra. Wyjdziemy do lobby, Grzesiu już nie dawaj następnej rundy, bo czternaście minut czterdzieści. Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało i to będzie na tyle, tylko dwie rundy. Jak widzieliście, pierwsza się niestety udała, a niestety, na szczęście się udała, a druga niestety się nie udała. Dlatego myślę, że wam się podobało. Zostawcie subika i lajka, no i pa!